Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Marka. A ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany i przy zdrowych zmysłach, strach ich ogarnął. A ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach. Wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic. Dlaczego tak się dzieje? Że ludzie, widząc jawny znak, jawny cud uczyniony przez Jezusa, nie chcą go przyjąć do swoich domów, tylko proszą go, żeby odszedł. My nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego. Idź stąd. Jezus tych ludzi uwolnił od tego zła, które nawiedzało tamtą krainę. W tym człowieku było mnóstwo zła, nawet legion demonów. Ci ludzie próbowali sobie z tym człowiekiem w jakiś sposób poradzić. Robili wszystko, co, ich, co było w ich mocy. Nie, nie udawało się. Zło było silniejsze. Aż w końcu przyzwyczaili się do tego zła, no i żyli sobie tak, w tym złu. A przychodzi Jezus, odwieczny Bóg, dobro, ten, który jest pięknem, ten, który jest dobry, święty, radzi sobie z demonem o tak, bez problemu i nic. Nic w tych ludziach się nie zmienia. Są przerażeni. To jest straszne, to jest naprawdę straszne, ale to nie dotyczy tylko tamtych ludzi. To dotyczy każdego człowieka, który nie widzi w sobie nieczystości. Dlaczego oni nie mogą przyjąć Jezusa? Bo jest w nich ten strach. Strach przed złem? Czyli Jezus przynosi jeszcze gorsze zło? Może jest gorsze od tego człowieka, który z nimi tam był, bo świnie stracili przecież, nie? No tak. Jezus pozwolił na, na to, że te świnie poginęły, bo ci pasterze słyszeli rozmowę Jezusa z demonem. Demon usilnie prosił, żeby Jezus nie wyrzucał ich do czeluści, tylko pozwolił zostać i wejść w te demony, w te demony, w te świnie nieczyste.
Jejku, co się z nami dzieje, nie? Człowiek potrafi wszystko zniszczyć, pogmatwać. Gdzie tu logika? Odejdź, odejdź od nas, nie chcemy ciebie. Pokazujesz człowiekowi jawne dobro, no to on na ciebie jeszcze krzyczy, wyzywa cię. Za co mnie tak nienawidzisz, człowieku? Co ja ci złego zrobiłem? Że pokazałem ci prawdę, nie pal papierosów, bo pójdziesz na onkologię, a onkologia to wiadomo, z czym się wiąże. Z wielkim cierpieniem i bólem. To moje życie. Ty się nie wtrącaj. Co będziesz się wtrącał w moje życie? Idź sobie stąd. Nie chcemy cię tutaj. Po coś tu przyszedł? Czemu mnie zaczepiasz? Czemu się do mnie odzywasz? Czemu wszystko chcesz zmienić? Ale ja przynoszę dobro. No i co z tego? Ale my nie chcemy. Zobaczcie, że Pan Jezus się w ogóle tym ludziom jakoś nie zapowiadał. Nie zapowiadał swojej obecności, że przyjdzie. Po prostu przyszedł. Jest nawet napisane na początku tej Ewangelii, że kiedy przybyli na drugą stronę jeziora do kraju Gerazeńczyków i gdy wysiadł, zaraz wyszedł mu naprzeciw z grobowców człowiek opętany przez ducha nieczystego. To zło już wyczuło Jezusa z daleka. Już czekało na, na Jezusa, żeby go przegonić. Ile razy miałem takie sytuacje podczas ewangelizacji, gdzie człowiekowi było głoszone dobre słowo i pojawia się jakiś człowiek inny i przeszkadza. Robi wszystko, żeby tamci nie słuchali. Odciąga. Jak byłem w, w stolicy, w Warszawie, to spotkałem dwóch Belgów, parę, yy, mężczyznę i kobietę i bardzo fajnie mi się rozmawiało z nim po angielsku o Jezusie. Przyszedł jakiś napity Kalifornijczyk ze Stanów i zaczął przeszkadzać. Zaczął przeklinać, wyzywać po angielsku. Jejku, mówię, człowieku, idź już sobie. Przeszkadzasz. No, a to, to jest normalne. Diabeł zawsze tak będzie robił, żeby nas wyrzucić z łaski Bożej, żeby, żeby, czas, żeby czasem nam do głowy nie przyszło, żeby Jezusa zaprosić do domu. Żeby słuchać Jego nauki. Bo Jego nauka uwalnia spod władzy demona. Demon Zrobi wszystko. Ale my nie możemy, nie możemy się tym przejmować. Po prostu musimy zrobić to, co miłość nam nakazuje. Głosić, głosić, jeszcze raz głosić. Będą nas przyganiać, no to trudno. To odchodzimy, idziemy gdzie indziej. Idziemy dalej. Bardzo współczuję temu człowiekowi, że ten człowiek od razu po nawróceniu, po doświadczeniu wielkiej miłości, nie może być ze swoim Panem, bo Jezus mu nie pozwala. Tutaj jest napisane, że gdy Jezus wsiadał do łodzi, prosił go opętany, żeby mógł przy nim zostać, ale nie zgodził się na to. Tylko rzekł do niego: wracaj do domu, do swoich i opowiedz im wszystko, co Pan ci uczynił i jak ulitował się nad tobą. Prawdopodobnie to był poganin, to nie był yy, Żyd, Judejczyk, bo gdyby tak było, to Jezus chyba by go wziął do tej łodzi, do swojego kościoła, do wspólnoty. Ale nie wziął go. To nie jest jeszcze ten czas. Musisz jeszcze pójść tam do siebie, pozałatwiać sprawy w domu, z rodziną, pogłosić, poopowiadać, doświadczyć odrzucenia, bólu, samotności, wrogości. Tutaj jest napisane, że poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus mu uczynił, a wszyscy się dziwili. No, takie dziwienie się wydaje się być pozytywnym czymś, ale to nie jest pozytywne. Strach nie jest pozytywny i to dziwienie się nie jest pozytywne, bo tutaj nie ma miejsca na wiarę. Pokuta, tak, byłaby otwarciem na wiarę, ale tutaj nie ma miejsca na wiarę. Tak samo dziwili się <clears throat> Jezusowi, kiedy przyszedł do Nazaretu i głosił wielkie dzieła Boże. Ci, którzy go znali, dziwili się. Patrzyli się na niego i się dziwili. No i co? Jak się to skończyło? No, chcieli go zabić. Przegonili go. Musiał odchodzić stamtąd. Więc jak się ludzie dziwią, jak są ludzie zastraszeni, przestraszeni, to tam nie ma miejsca na wiarę. My może chcielibyśmy tak kogoś zdziwić, zadziwić, udowodnić wiarę. Ja ci udowodnię, że Bóg istnieje. Możesz udowadniać. Zobacz, Jezus udowodnił, że, że jest y, od Boga, bo tylko ten, który pochodzi od Boga, może rozkazywać demonom. No i co z tego? Zaczęli się go bać i odrzucili go. Idź sobie stąd. Nie chcemy, żebyś był z nami. Proszę, odejdź.
Diabeł prosi Jezusa, żeby mógł zostać w świniach, żeby mógł wejść w świnie. Ci proszą Jezusa, żeby odszedł, a opętany prosi Jezusa, żeby mógł z nim zostać. Każdy o coś prosi Jezusa. A o co ty dzisiaj prosisz Jezusa? Może Jezus też chce cię o coś poprosić. Żebyś wytrwał, żebyś wytrwała przy nim jak Gedeon, oczywiście do czasu, bo później odszedł. Samuel, Dawid, Jefte, Samson, Barak. Każdy z nich przeżywał samotność. Jeszcze do tego możemy dołożyć wszystkich świętych, apostołów, Paweł, Piotr, Jan. Każdy z nich doświadczył tej samotności, tej próby, tej walki <clears throat> z pokusą, ale każdy z nich, no prawie każdy z nich wytrwał, no bo Samson, no na koniec Samsonowi się udało, ale Gedeon troszeczkę popłynął i to, i to mocno, <clears throat> bo zaczął czcić bożki. Ale tak patrząc na nich, to co oni wspólnego mieli, to, to dużo samotności w swoim życiu, w chodzeniu za Panem przeżywali. Takiego bycia poza wspólnotą. Jeśli się nie nauczymy tego bycia z Panem poza wspólnotą, no bo na przykład nie będzie można być we wspólnocie gdzieś, tak jakbyśmy chcieli, bo będziemy przez innych krytykowani, będą na nas źle patrzeć, no będziemy po prostu inni. Jeśli się tego nie nauczymy, jeśli na to się nie zgodzimy, to, no to nie będzie też miejsca na wiarę w naszych sercach. Musi to być w nas. Ten człowiek się zgodził na to, że Jezus nie chciał go w łodzi, w, w tym, w kościele swoim, bo łódź to jest symbol kościoła, i poszedł do domu. Tak jak to Szaweł też miał takie doświadczenie, że apostołowie wysłali go do Tarsu, do siebie, żeby tam przeczekał taki, taki trudny czas, żeby tam wzrastał w Panu. I on wzrastał, w, będąc tam, aż w końcu przyszedł po niego Barnaba i wziął go do Antiochii. I z Szawła powoli Szaweł stawał się Pawłem. Aż w końcu poszli na pierwszą misję, potem na drugą misję już bez, bez Barnaby, potem trzecia misja była i Paweł naprawdę yy, był pożyteczny, użyteczny dla Pana.
My musimy się zgodzić na takie, na takie y, trudne y, prośby Pana Jezusa. Nie mogę go, nie mogę Ciebie dzisiaj wziąć do siebie. Nie możesz być ze mną po takim y, doświadczeniu miłości. Musisz pójść na pustynię, musisz pójść i doświadczyć y, no, trudności, wzrostu w wierze. Bo ten człowiek jest dopiero neofitą. On, on, on dopiero się nawrócił, on dopiero został uwolniony. On teraz musi nauczyć się korzystać z tej wolności, no, wracając do siebie, do, swoi, do swojego domu, do swoich bliskich i opowiadając innym, co Pan mu uczynił. To jest bardzo trudna Ewangelia. I bardzo trudna prawda jest tutaj w tej Ewangelii pokazana, że choćbyśmy nie wiem, co robili dla innych, choćby Bóg sam nawet stanął przed ludźmi bez pokuty, bez y, przyjęcia, bez ujawnienia swojej grzeszności, człowiek nigdy nie przyjmie Boga. Bo ta nieczystość jest w nich. Nie tylko w tym człowieku, albo w tych świniach, albo yy, gdzie indziej. W nich jest ta nieczystość i ta nieczystość nie pozwala Jezusowi zamieszkać przez wiarę w ich sercach, bo, bo tą nieczystością jest ten zły strach, a później to zadziwienie. Po co się dziwić? Za dużo jest tego dziwienia się. Ludzie się dziwią, że świat jest zły, albo dziwią się, że Bóg jest taki dobry. Za dużo jest tego dziwienia się, a za mało spojrzenia w siebie oczami Jezusa i robienia rachunku sumienia. Wtedy jest dużo łatwiej wytrwać i wejść w relację z Jezusem. Bo można być takim obserwatorem. Tu jest jeszcze napisane, że oni tak popatrzyli, poobserwowali, posłuchali, jak, na, jak w sądzie, za i przeciw Jezusowi i wydali wyrok. Proszę, abyś odszedł. Nie chcemy cię tutaj. Nie chcecie tego Zbawiciela, jedynego, prawdziwego? Nie ma innego lepszego. Ten jest najlepszy. Nie chcemy. Pasterze nam powiedzieli, co widzieli. Patrzymy na te świnie, nie ma ich, poginęły. Patrzymy na tego opętanego przy zdrowych zmysłach. Oj, to też jest coś nie tak. Przecież zawsze go widzieliśmy bez zmysłów. Zachowywał się jak szalony. Takiego go woleliśmy niż takiego ubranego. Nie, coś tutaj jest nie tak. Idź stąd, idź człowieku stąd, nie, nie chcemy cię, bo ty, ty budzisz w nas lęk. Demony nie budzą w nich lęku, A Bóg, czysty duch, który stał się człowiekiem, miłość chodząca, o, oni nie są w stanie przyjąć tej miłości, bo są nieczyści. Mam nadzieję, że to komuś pomogło i jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.